Cześć, z tej strony topielec, witam was w 10. już jubileuszowym odcineczku, takim sobie openingu skrzynek hextech. I ciśniemy, mam dla was 19 skrzynek, 19 kluczy i tutaj jakieś pierdółki, pierdółki jeszcze, nie? Jak pamiętacie ostatni odcinek, to mamy już 3 klejnoty. Mamy już 3 klejnoty, więc ciśniemy do 10 i coś fajnego sobie weźmiemy. Bo każdy klejnot mogę wymienić na skrzynkę i klucz. Dobra. Też chcę jakieś skórki dzisiaj na pewno odblokować, bo mam ich wiele. Zauważyłem, że do Veigara nie mam skórki. Kurzyło mi to troszeczkę do Ahri, nie mam skórki. Dobra, ciśniemy. Na początku jakieś tutaj mam dwie skrzyneczki, to je otwieram od razu. Ja pierwszą nigdy nie patrzę, co wypadnie. Już? Pięknie! Irelia włoskiego miecza, epicki ułamek skórki. No i to mi się podoba. I taki opening jest super, nie? Na początek dobra, epicka skórka. Dobra. I klejnocik, to co przed chwilą mówiłem, widzicie? Widzicie? Ale pięknie, już mamy 4. I ciśniemy dalej. Kolejna skrzyneczka. Co nam da? Już patrzę, już patrzę. Totem wilka. 150 pomarańczowej esencji. Słabo, słabiutko, słabiutko. No i teraz otworzymy tu jakieś kapsułki. Neko. Chyba nie mam. Ashe, Nidal i 90 niebieskiej esencji. Zapamiętajcie, ile mam esencji. Zobaczycie, że po tym openingu będę miał o wiele, wiele więcej niebieskiej esencji. I będę mógł kupić co nareszcie bohaterów, których mi brakuje, bo już mi niewiele brakuje, żeby mieć wszystkich. I dobra, i ciśniemy dalej. Kapsułeczka kolejna. Zinget. Chyba go nie mam. Blitzcrank mam. I 90 niebieskiej esencji. Otwórz. Zedzik. O, tylko Zedzik. Rice, Miss Fortune i 90 niebieskiej esencji. I ciśniemy dalej. Xin Zhao, Sivir, Jax i 270 niebieskiej esencji. Jeszcze 3 zostały. Otwórz 3 na raz. Gangplank, Karthus, Annie, Qiyana, Ashe. 180 niebieskiej esencji. Pięknie. I posiadane. I co to jest posiadane, od razu rozmieniamy na esencję, nie? Patrzcie już, jak mi się powiększyło. Dwa razy mam Ashe już. Gangplank posiadany. Jax oczywiście, że posiadany. Kartuza mogę nie mieć. Nie, mam jednak.
No to oczywiście, że mam, to wszyscy znamy. Zobaczcie, już 17 tysięcy mam. Posiadany. O! I za ile? Za 1260 niebieskie esencje mówiłem. Ideał, posiadana. I tej nie mam. Można aktywować. Oczywiście. Ulepsz do twojego bohatera. Od razu. Pyk. Już mi się zrobiło 9000. I tak więcej niż miałem na początku openingu, czyli 7 tam 400, coś takiego. To jest posiadany, tak. Rice, pięknie. Jest strasznie gorąco, nie? Masakra, nie? I tego nie czujecie. To może jutro wrzucę ten odcinek albo pojutrze, jak będzie zimno. Dobra, posiadany. Sivir. Xin Zhao, posiadany. I Z też mam posiadany na pewno. No, oczywiście. A zobaczcie. Już jest 10 kafli. Dobra. Ciśniemy dalej. Skrzyneczki. Otwieramy dalej skrzyneczki. Widziałem makabrę. <laughs> Dobra. Na stałe do twojego ekwipunku. Ciśniemy dalej. No to jest 5. To się zdusiło. Elis, Lotos śmierci. Dobra, lecimy dalej. Piekielny Amumu. O, i to mi się podoba. To jest epicki odłamek skórki. I to już jest drugi epicki, który nam dropnął w tym openingu. Mam nadzieję, że będzie więcej. Jakaś może legendarka padnie. 14 skrzyneczek do końca. Tu jest akurat 13 jeszcze nam zostało. Oddane Amumu. Znowu do Amumu.
Czy zaczekam?
150 pomarańczowa esencja. Stop. Przerwa. <clears throat> I lecimy dalej z tematem. Co my teraz otworzymy? Kulę Akany? Kulę honoru poziomu czwartego otworzymy. Zobaczymy, co nam da kula. O, dwa fragmenty kluczy. 200 niebieskiej esencji. I ciśniemy. Jeszcze jeden kluczyk i złożymy cały kluczyk. Że jakaś skrzyneczka gdzieś kula Akana. Otwieramy to. Nie wiem, co to jest, ale pustynny kowmak. Fajny, fajny. Może się przydać. Lecimy z następną skrzynką. Bo jest ich jeszcze 11 tych zwyczajnych i jedna taka doskonała.
No. Cassiopeia. Nefrytowy kieł. Nefrytowy kieł. Przepraszam. Lecimy dalej. Dodaj do łupów. Co my tu mamy? Tajemniczą notkę z warsztatu Hextech. Otwórz. Zobaczymy, co to jest. Słodziutki jelonek. Co my tu jeszcze mamy? Lecimy. Jeszcze 5 skrzyneczek otworzymy. Wtedy te dwie kapsułeczki i zaczniemy wymieniać. Totem Głębia Miłości. I 150 pomarańczowej esencji. Dodaj do łupów. Kolejna skrzyneczka. No kurczę, tylko dwie epickie, no to. O! I to mi się podoba. Jest skrzynka, klucz. O, Gragas, postrach beczek i klucz. No! I to mi się podoba. Dawać więcej. Jeszcze jedna skrzyneczka. Nie. Rajs mrocznych kryształów. Może być fajny, może być fajny. Nie widziałem tej skórki. Lecimy dalej. 8 do końca. Tryndamere, łowca bestii. Ja chyba mam tą skórkę. Czekajcie. Gdzie to jest? No miałem, ona jest słaba. Od razu ją rozmienię esencję. Dobra. 7 skrzyneczek jeszcze zwyczajnych.
Ale mam.
Skrzynia Hextech znowu. O, tak, mówiłem, że nie mam skórki do Ahri. Ahri duchowego rozkwitu. Jest, legendarny odłamek skórki. Nareszcie dropnął, legendarka dropnęła, ale się cieszę. Klucz Hextech. I już teraz zostaw tutaj suba gdzieś tu na dole, subskrybuj, taki czerwony przycisk musi być później taki siwy, wtedy będziesz miał suba. I będziesz widział następne openingi. Gierki z The Foresta, Lola. Lecimy dalej. Bo jeszcze dostaliśmy oprócz tego skrzynię z nią i klucz. Master is Ion. Taka sobie ta skóreczka. Kolejna skrzyneczka. Z. Z is dead, baby. Z is dead. Ktoś tu do mnie pisze. Moderator.
Robimy konia. 150 pomarańczowej esencji. Dobra. Ile zostało skrzyneczek? 4 skrzyneczki. Otwórzmy jakieś może kapsułeczki. Otwieramy tą kapsułę. Shen. 4 fragmenty kluczy. <laughs> Jabłeczko szał. Dobra. Od razu posiadamy, rozmienne esencje. To tak samo. Posiadamy, rozmienne esencje. I lecimy dalej. No, coś dropnie. Teemo. Mam. Ekko. Mam. Panteon. Mam. Klejnot. Przyda się. I legendarna 6 trwałe. Posiadam. Pięknie, dużo. Posiadam Panteon. I posiadam Teemo. Dobra. Otwieramy wszystkie zwyczajne skrzyneczki do końca. Cukierkowy Ziggs. Epicki odłamek skórki. O, ale super. To już trzeci. Trzeci epicki. Jeszcze trzy. No dawaj, dawaj, dawaj. Skrzynia. Totem niepozornego bałwana. Klucz. I 150 pomarańczowej esencji. Spoko. Dawać bandyta Grace. Słaby. Słaby, słaby to jest. No, otwórz się, coś szybciej. Totem Demacja Vice. Jak Miami Vice. Lecimy dalej. Ostatnia normalna skrzyneczka. To ja, trwała emotka. Słabo. Słabo. Rozmieńmy to wszystkie te klucze. Wykuj 2. Tak, dodaj do łuków. I takim oto sposobem mam 3 klucze, jedną skrzynkę. I ostatnia skrzyneczka. I ja się teraz, kochani widzowie, nie patrzę. To jest ostatnia skrzynka, jaką dzisiaj otworzę. Nie. Nie. Legendarna. Tak. Gnar Gentleman. Chyba ją nawet mam. No nie mam. Ale fajna dosyć to jest skórka chyba. No jakbym grał Gnarem, nie? Ziggs. Tego od razu rozmieniamy, rozmieniamy. Esencję.
Czy jakieś tu posiadamy skórki? Jakieś już doszły nowe, które posiadamy. Już piszą, już chcą grać, już. To jest fajna skórka dzisiaj do Piekielna mumy. To mi się właśnie podoba. To weźmy sobie dzisiaj jakąś skórkę, bo ja nie mam skórki do Veigara ogólnie. No powiem szczerze. Zły Mikołaj Veigar. Jakie jeszcze mamy do Veigara? Twister, Veigar w przebraniu. O, i to może być dobre. A ile? No i już, ulepsz do trwałej skórki. Cyk, pięknie. I mamy już skórkę do Veigara. To jest świąteczny Małkaj. To na święta będziemy ulepszyć takie skórki. Stoper Alistar. Kowman, Zabawka, Rice, Zielony, Poppy, Pogromca Trundle, Varus, Pantheon, Amumu, Nasus. Co my tu jeszcze możemy ulepszyć? Maokai, Master Leroy, Amumu. Dużo Amumu jest też, mam. Lee Sin. Księżycowa zjawa Morgana. Morganą też grywam. Do Ahri, widziałem właśnie, do Ahri jakaś skórka do Ahri duchowego rozkwitu. Dobra, trzeba trochę się skórek pozbyć, żeby tamtą Ahri szarpnąć. Cassiopeia na tutaj Brown z miasta zbroi. Co to jest? Brown lwie serce. Dobra, wypadł. Brown lwie serce. Korki ze smoczymi skrzydłami zostaje. Epickie zostają. Elislo to z śmierci, ja bym to zostawił. Gnara bym zostawił. Co my tu mamy? Gragas Vandal. Gragas Postraż Beczek. Który jest lepszy? Tego. Wypadł z nim. Dobra, jeszcze potrzebujemy Gragas Vandal. Tu mamy co? Jax Vandal. Kalista Krwawego Księżyca. O, to jest to, co mogę kupić. I od razu ulepsz do trwałej skórki. Troszeczkę posegregujemy dzisiaj te skóreczki.
Młynarz do Kalisty, nie mam skórki. Chcę tą Ahri. I lecimy dalej. Co my tu mamy? Księżycowa zielona zostaje. Mały rycerz Amumu wypadł. Chociaż może być fajny. Mały rycerz Amumu. Kurczę, zostawię. Może jakieś inne będą gorsze. Master. No, Mastera to mam skórki. Mistrzostwo Raven 2016. Oddany Amumu. Panteon Pogromców Zbro. Kielny. Rice Profesor. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Oriki, Oriki, Yasuo. Zwiastun nocy fajny. Ten świąteczny Małkaj, albo ten Super Cannon zostawię. Stoper Alistar. Twisted Fate z podziemi. Kurczę, no fajne skórki są. Nie wiem, kogo teraz wywalić. Sivir Śnieżnej Zamieci. Nie gram Sivir. Rajs Mrocznych Kryształów, to będzie fajne. Shane w żółtym stroju. Wypadł. Dobra, jeszcze z dwie. Renekton zabawka zostaje. Kogo tu jeszcze wywalić? Tego Panteon. Pogromca zombie. I tutaj jeszcze mi się coś nie podoba. Nie, Lisina zostawię. No, co my tu jeszcze, ten Borsuk Timo, no fajny on jest. Ja sobie go zostawię. A tu mam dwóch korki. Korki na sankach. A tu korki ze smoczymi skrzydłami. Tego Gragasa wywalam, Wandala. No, dobra. Dobra, czekaj to, czekaj to. No i co? I ile mamy? Wystarczająco. Na tą skóreczkę. Pięknie. Uwaga. Ahri duchowego rozkwitu. Patrzcie. Ale będzie skóreczka. Odblokuj na stałe. <clears throat> Aż mi w gardle zaschło. I ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo serdecznie. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!